Dzisiaj w dniu norweskiego święta narodowego 17 maja jestem tutaj nad Oslo Fjordem, na takim półwyspie Nesodden-Tangen i pokażę zaraz taką kopalnię Spro, tak to się nazywa. Jeszcze wcześniej tutaj nie byłem, także nie wiem, czego się spodziewać, ale schowam się prędzej tam pod tą ziemię, bo tutaj na zewnętrznej to takim lodem ciągnie, jakby to był styczeń, a nie maj. Wiatr od morza jest przerażająco lodowaty, a bywały takie lata, że już ludzie sobie plażowali, się kąpali w maju. No dzisiaj jest to niemożliwe. No i tutaj zaczął się tunel. A jak to jest rozległe, to się zaraz okaże. Raczej cudów się nie spodziewam, bo to takie powszechnie znana tutaj jest atrakcja. Są, jak widać, szlak jest mocno przetarty, wydeptany. Także chodzą tutaj pewnie tłumy wycieczek. Każdy, kto tutaj przychodzi, to tutaj wchodzi. Nawet specjalnie nie trzeba sobie przyświecać, bo tu jest zawalone sklepienie. No i tutaj te skały robią się takie troszeczkę bez... Chyba muszę latarkę schować, żeby mieć rękę do przytrzymania się. Będzie słabsza jakość obrazu przez moment, ale muszę się podpierać drugą ręką. Mam nadzieję, że tego dziennego światła, co wpada przez tą dziurę, wystarczy, że film nie ucierpi na tym zbyt mocno. No zaraz będę przyświecał. O, tutaj jest skała dość śliska, już wydeptana przez ludzi. No i tutaj już jest takie, chyba to będzie koniec tej wielkiej kopalni. Tam jest też, widzę, ogrodzone u góry, żeby nikt nie wpadł. No a tutaj takie jeziorko. Fajne! Echo!
No i co? I to całość. Szkoda, bo spodziewałem się czegoś więcej. Jeszcze pokażę tylko tak to jeziorko. Przynajmniej tu jest fajnie, bo nie wieje, a tam od tego fiordu to tak mrozi, że coś strasznego. No jeszcze pójdę tam na drugą stronę tego zawału po tych ogromnych skałach. Niektóre wielkości ciężarówki są. I zobaczę, czy tam się jakiś nie zachował tunel. Może coś będzie jeszcze dodatkowo dograne. Na razie o tyle. No i całe szczęście jest jeszcze kontynuacja tunelu. A jak daleko, to się okaże. Miejmy nadzieję, że niedaleko. No bo dzisiaj nie doładowałem latarki. Mam tą taką latarkę z ładowaniem magnetycznym. Na magnes jest ta końcówka. No i widocznie krzywo przypięłem. Gdzieś się kabelek skręcił. Myślałem, że ona się ładuje, a ona się nie naładowała. Także no na szczęście ja mam zawsze dwie latarki ze sobą. To jak nie jedna, to druga. A jak nie druga, to jeszcze jest w telefonie możliwość poświecenia i powerbank. Także no, miejmy nadzieję, że na potrzeby tego krótkiego filmu mi dzisiaj tego światła starczy. Bo jak jest za ciemno, no to zaraz się obraz rozmazuje. No i tak, widzę, że tutaj jest kontynuacja, ale czy w dwóch kierunkach jest przejście? W jednym jest na pewno zawalone, w jednym kierunku. Tak, ale pokażę, żeby było widać, że tam był tunel, prowadził dalej, była kontynuacja tunelu. No a teraz jest zawał, ale tam taki jakiś jest przecisk. To widzę, że desperaci się przeciskają i przyłażą, ale no nie, no dzisiaj jest 17 maj, ja świątecznie ładnie ubrany, jeszcze do ludzi chcę dzisiaj wyjść, to tam nie będę się aż tak poświęcał. Może troszeczkę te światło oszczędniej włączę, takie o, powiedzmy takie powinno wystarczyć w zupełności.
No i chodnik, tyle że ma takie błyszczące wykwity, to jest minerał mika, to się nazywa. To poza tymi błyszczącymi urozmaiceniami, to chodnik jest szary, bez kolorów. Tutaj o, troszeczkę jest takiej rdzawej skały. Także zaraz też sfotografuję i to ona się tak fajnie tutaj łuszczy. To chyba jest łupek. Chociaż ciężko mi jest powiedzieć. Tutaj też widać, tak fajnie się po tego porobiła, pokrystalizowała ta skała. No ale nie ma takich kolorów jak tam w tej wilgotnej kopalni, gdzie byłem w Nannestad. No i tutaj już jest wyjście. Ot i całość kopalni. No i tu jeszcze tylko tak widzę, znalazłem kawałeczek takiego minerału błyszczącego. O, pokażę do kamery. Taka płytka jakiegoś krzemianu. I tutaj widzę, jest tego więcej. Takie błyszczące płyteczki. No i już jest dalej ścieżka. Ewentualnie tutaj jest, widzę, wydeptane. To jeszcze pokażę, bo może będzie fajnie widać z góry to miejsce, co się zawaliło. Także gdzieś już powinien być. No dobra, idę tak jak ścieżka mnie prowadzi, a na pewno mnie zaprowadzi tam na widok tej kopalni, no i widok Oslofjordu, prawda? No i tu pełno jest takich, widzę na ścieżce, takich błyszczących listków naturalnych. No i do samej krawędzi otworu to się raczej nie podejdzie, bo jest ogrodzone płotem, ale może coś będzie widać tutaj przez ten płot. Jeżeli już, to tam wyżej musiałbym na lewo podążać. Tak, chyba tam jeszcze przejdę.
No chyba lepszego już widoku na tą jamę z góry nie będzie. Także fiord też przesłonięty przez drzewa. No i tutaj znalazłem punkt widokowy, żeby pokazać tą jamę z góry. No, dzięki temu, że jest rozwalone ogrodzenie i słabo to widać na filmie i na zdjęciach. Tam jest taki most skalny, że między jedną dziurą a drugą. Zaraz się tam na niego wybiorę. No wiadomo, bezpieczeństwo przede wszystkim. No ogrodzenie jest dla bezpieczeństwa. No nie wiem, dlaczego ktoś to rozwalił. Tyle, że <clears throat> dla ludzi, którzy chodzą po górach, to takich miejsc, gdzie się przechodzi przy samej przepaści, przy urwisku, no tam też jest dziura, to jest bardzo dużo. <laughs> I gdyby chcieć dbać tak naprawdę stuprocentowo o bezpieczeństwo wszędzie, to trzeba by było całe góry zagrodzić, żeby na nie nie wchodzić, prawda? O, halo! Tutaj też słychać echo. No tutaj nawet fajniej widać z tego miejsca niż tam z dołu. No i tutaj już jest ta dalsza część. Tam co przechodziłem. Ale też ziele zasłania. Także o, cała kopalnia pokazana dokładnie.